Jasne, że się da zawieść. Jak się da, to się da. <laughs> Można? No co, no ile było, no? 5 minut. Siadaj pan. Madziu? Tak, Madziu, ja dzisiaj trochę później przyjdę. Tak, mam tu małą, małą rozmowę. Ja to, proszę pana, mam bardzo dobre połączenia. Wstaję rano, za 15 trzecia. Latem to już widno. Za 15 trzecia jestem ogolony, bo golę się wieczorem. Śniadanie jadam na kolację, tylko wstaję i wychodzę. I góra 22:50, jestem z powrotem. Golę się, jem śniadanie i idę spać.
Prosi się obywatelkę Krawczuk o więcej żyłki do podwieszania plakatu.
Panowie, pozwólcie na chwileczkę.
Panie,
Pozwólcie, na momencik.
ja tu stoję za panią.
Ja tutaj stoję przed panem, dobrze?
Stańcie panowie razem.